Światło!
Przygotowaliśmy bohatera z Jackiem Bałą i z wieloma, wieloma różnymi wspaniałymi ludźmi. Przygotowaliśmy y, apoteozę dobra. Dużo śpiewania, dużo tańczenia, dużo gadania mądrych rzeczy. To będzie spektakl o mądrych, mam nadzieję, rzeczach, które dotrą do ludzi.
Protestujemy przeciwko nieustannej eksploracji zła. Domagamy się.
I w rezultacie zwalczymy zło.
Agata przełamuje jakieś tam konwenanse, jakieś tam granice, próbuje, próbuje się do nich dobrać w ten czy inny sposób. To jest zawsze ciekawe. Ciekawe jest sprawdzanie tego, żebyśmy nie byli cały czas bezpieczni, żebyśmy nie byli cały czas wyluzowani, tylko żeby zobaczyć, że gdzieś poza tą naszą granicą jest coś innego.
Pomysł narodził się rok temu na P P A, kiedy po którymś ze spektakli e, siedzieliśmy z e, legitymacjami i rozmawialiśmy o teatrze i o tym, że nie potrafimy wypowiadać się krótko, że wszyscy robimy za długie spektakle, że jesteśmy gadatliwi, że nie potrafimy doprowadzić naszej myśli, czy nie potrafimy jej skondensować. Ja w pewnym momencie, w jakimś takim szalonym widzie rozmowy, powiedziałam, słuchajcie, jakbyśmy zrobili spektakl, który trwa cztery minuty i dwanaście sekund, ale opowiada jakąś ważną historię. Dlatego chciałam opowiedzieć historię Europy, mechanizmów, które rządziły tym kontynentem i rządzą cały czas. Kiedy co chwilę przychodzi coś nowego i niszczy to, co było. Pozostawia to właściwie bez śladów, zostają tylko podniszczone budowle i rzeczy. Zespół zaczął się rozrastać, myśl zaczęła się rozrastać. Wtedy wymyśliłam ten mechanizm kolejnych egzekucji, kolejnych klęsk, które równocześnie są czyimś zwycięstwem.
Udało mi się zarazić tym pomysłem Leszka Możdżera. Zaproponowałam mu skomponowanie nowego hymnu Europy, który będzie zawierał w sobie wszystkie muzyki, jakie kojarzą mu się z Europą. Chciałam zrobić manifest przeciwko wojnie i przeciwko agresji. Nigdy do tej pory na scenie dramatycznej w spektaklu nie spotkała się taka ilość aktorów.
Bóg dał, Bóg wziął.
Udało mi się namówić mojego wspaniałego synka, żeby wziął w tym udział i zagrał barbarzyńcę, czyli ostatnią postać, która przychodzi. Wydaje mi się, że to było po coś i że możemy ważne historie opowiadać krótko, za pomocą znaku. Bardzo jestem szczęśliwa, że ten spektakl powstał.
Matka poszła zakupy kupić, kupiła seler, pory i nacie, i dla ojca gacie, i dla ojca gacie.
Proszę Państwa, bo znaczy to trudno powiedzieć, prawda, ale początek tego jest taki, że, że wydaje nam się, że temu zespołowi, który tutaj siedzi, absolutnie coś się pomieszało, coś się pomyliło.
Graj to, graj to wszystko.
E, zrobią teraz jakąś straszną rzecz tragiczną, zrobią jakiś spektakl dramatyczny o śmierci, o przemijaniu.
Smutną, wręcz patetyczną.
I on, proszę Państwa, troszeczkę taki jest też.
Królestwo nasze jest w niebezpieczeństwie. Królestwo nasze jest w niebezpieczeństwie. No.